Jeśli chodzi o zamierzenia, my mamy dużą nadwyżkę kapitałową, sporą nadwyżkę płynności. Jesteśmy przygotowani, aby w jak najlepszy sposób realizować zamierzenia naszych klientów indywidualnych, ale również plany inwestycyjne firm, przedsiębiorstw, które wiążą się z takimi dwoma nadchodzącymi falami inwestycyjnymi. Jedna z nich znane Państwu, nam, dyskutowane szeroko, czyli transformacja energetyczna. To jest taka duża fala inwestycyjna, która się wiąże z tym, aby doprowadzić do zmiany miksu energetycznego, ale również obniżenia kosztów energii elektrycznej, ale również cieplnej. Druga fala, mniej dyskutowana, ale niezwykle ważna, to jest kwestia robotyzacji naszej gospodarki, automatyzacji. Skala umaszynowienia jest kilkukrotnie niższa niż średnia w Europie. Poziom bezrobocia jest na rekordowo niskim poziomie w stosunku do Unii Europejskiej. Jesteśmy, mamy najniższy poziom stopy bezrobocia w Unii Europejskiej w tej chwili, więc przed nami, aby poprawiać produktywność i efektywność firm, inwestycje w zakresie robotyzacji i automatyzacji, które my jako bank z przyjemnością będziemy wspierali od strony finansowania, ale również serwisów dodanych, takich, gdzie poruszamy się w obszarze wsparcia naszych klientów w diagnostyce, w architekturze.